Zazie to prace gipsowe pokryte farbą akrylową. Słowo będące tytułem pracy jest potocznym określeniem zasłyszanym przeze mnie w rodzinie na rany czy urazy. Obiekty zostały stworzone jako praca haptyczna, przeznaczona do kontaktu z osobą czy działań performatywnych. Praca może lekko zmienić swoją definicję w zależności od tego, czy dotykana jest przeze mnie, przez osobę mi znaną czy obcą, również w zależności od tego, w jaki sposób dana osoba się z nią obchodzi. Rzeźby są zapisem płynnego koła zdarzeń czy schematu działania. Tłumienie czy zamykanie urazów w sobie, blizn, bolesnych momentów, które wyprowadzały mnie z równowagi i przeszkadzały w zdrowym funkcjonowaniu. Następnie trwanie w przeświadczeniu, że problem został zażegnany. Oczywiście do momentu, w którym pieczołowicie zamknięta kula otwiera się w swoim najsłabszym punkcie. Praca ta nie jest jedynie rejestracją rzeczywistych zdarzeń, ale też przypomnieniem o bezcelowości pewnych mechanizmów radzenia sobie z trudnościami.